Kolejne nagranie ruszyło. Jeszcze miałem zapalić jedno światełko, jest ok. Słuchajcie, z, miałem po prostu już, ściemnia się, miałem już tego, tego nagrania nie robić, ale znowu za, okazało się, że kurczę się film urwał. A bardzo ważnej, istotnej rzeczy nie powiedziałem i, i właściwie mm, tak istotnej dla Was, bo tak jak ten temat z poprzedniego nagrania, jak sprzedać swój pierwszy, tam w ogóle jak sprzedawać swoje obrazy, jest tak dla Was pewnie istotny, dla tych wszystkich, którzy malują, chcą, żeby z tej pasji żyć i żeby te obrazy właśnie sprzedawać, no to, to nie mogłem tego nie nagrać. Dlatego szybko, yy, słuchajcie, chodzi o to. Mówiłem o tym, czy Adam Razik jestem, jesteście na kanale Malowanie Krok po Kroku, subskrybujcie mój kanał, z, oglądajcie mnie, z, chodź, przychodźcie do mnie, ja wam będę naprawdę radził, pokazywał naprawdę piękny świat, a przy okazji tego pięknego mojego świata jeszcze będę wam oddawał y, moje, moje tutaj zaangażowanie, emocje, entuzjazm do malowania z jednej strony, a z drugiej strony do bycia kreatywnym, do uruchomienia tego mięśnia kreatywności, który pozwoli wam z tej kreatywności, właśnie z pasji tworzenia, z pasji za, y, uczynić y, pasję kreatywności jeszcze tym sposobem na życie. O, to będzie najlepsze, jak mi się ładnie powiedziało. Słuchajcie, chodziło, opowiadałem o tym przykładzie namalowania obrazu dla kogoś bliskiego, dla cioci w tym przypadku i o tym, o, o wielu rzeczach nie wspomniałem, takich istotnych. Ja, ja w moim myśleniu, w moim opowiadaniu tutaj na kanale ciągle zapominam o tym, że wy nie wszyscy może, że jakoś tam od razu łapie, potraficie, <laughs> ja wiem, że jesteście inteligentnymi ludźmi i tak dalej i na pewno mi tam jestem w miarę zrozumiały, jeżeli jestem nie, do, nie, do, nie zawsze może, czy mniej chaotyczny, jak, jak zazwyczaj bywa. Ale o co chodzi? Ale y, muszę po prostu jasno, obrazowo i każdy element z tej, tej układanki, jaką jest właśnie ten mechanizm y, twórczości i zarabianiu, na, zarabianiu kasy na twórczości, y, wam objaśnić. Y, klient musi być zadowolony, ten nasz odbiorca, ten nasz y, zamawiający ten obraz, ta osoba, którą po prostu, której ten obraz sprzedajemy, on musi chcieć tego, on musi w nim widzieć wartość, nie tylko taką wartość, że wiesz, na przykład moje nazwisko to Picasso i on na pewno, wiedząc, że kupuje mój obraz, bo Picasso to wiecie, jest po prostu nazwisko, to on, nie wiem, niezależnie od tego, co tam na tym obrazie jest, on to jest dla niego lokata kapitału, tak? Kupuje za kupę kasy i, i czy tam jakiś tam yy, Beksiński, tak? Czy po prostu, że wiadomo, to już jest firma, marka i tak dalej. To nie, on kupuje od, najczęściej będzie kupował od nas, czyli ludzi bez nazwiska jeszcze takiego wyrobionego, bez jakichś umiejętności większych, dopiero startujących, rozpoczynających swoją drogę, ale też ja chcę wam pokazać, że nie można tej drogi od razu yy, Przekreślać, zamykać i tak dalej sobie furtek, po prostu trzeba sobie otwierać, nawet na takim etapie początkowym, w którym jesteś. Nie martw się, po prostu jedna podstawowa rzecz, nie martw się o to, jak ty to namalujesz. Chociaż jeszcze nie masz y, tych umiejętności, tych zdolności, ale masz mnie na kanale. Ja ci zawsze to podpowiem. Jak się zgłosisz do mnie y, i powiesz, słuchaj, Adam, mam do namalowania mm, portret babci, czy portret cioci, ja ci pokażę najprostszy sposób, jak ten portret, żeby on był podobny. Ja ci, y, to jest naprawdę nic trudnego. To jest tylko, wiecie, taki nimb tajemniczości, jakiś kurcz, co tu, jak to zrobi, no wszyscy teraz, ja pierdzielę, to co to jest? To po prostu jest wielki sekret yy, cywilizacji, nie? Yy, jak namalować, żeby portret był podobny. A tam jest parę takich myków, nyków, że po prostu, yy, które jak się, jak, jak zaczniesz, to ty po prostu musisz chcieć. Jeżeli tego nie chcesz, to po prostu nie masz do tego zapału, nie masz motywacji, to po prostu sobie odpuść. Najlepiej. Dobra, nie miałem, miałem teraz powiedzieć o czymś ważnym. Jeżeli po, po, portret cioci się spodobał, to... Ym, bo ten pierwszy obraz na przykład namalujemy bliskiej osobie, cioci właśnie, kuzynowi, mamie, koleżance z pracy i tak dalej, czy koledze. I jeżeli ten obraz yy, namalujesz tej cioci yy, przysłowiowej już, tej, tej wskazanej w tym przykładzie, i tylko się okaże, że no ciocia ci zapłaciła, no nie te tysiąc dwieście, które w poprzednim nagraniu opowiedziałem o tym, ale zapłaciła, no ile, za, ile tam, tam moja kochana tam siostrzenico, ile, ile, ile zapłaciłaś za te farby, to wszystko ile to cię kosztowało, ile tam za czas, na, no to no ciociu, wiesz co, no straciłam tydzień, zapłaciłam dwieście złotych, no to dam ci dwieście pięćdziesiąt, dam, dam ci trzysta, nie? To nie o to chodzi, <laughs> żeby ciocia ci, bo ty ciocia zapłaci, bo cię lubi, kocha i tak dalej. Chodzi o to, żeby ciocia była tak zachwycona tym obrazem i kiedy powiesi go w swoim salonie, na honorowym miejscu, ona z jednej strony będzie tak usatysfakcjonowana, że, że ten obraz zostaje jej tej, tej jeszcze tak pięknie uchwycony yy, dla potomnych, yy, ale przyjdą koleżanki cioci i zobaczą, a kto to namalował? Wow, moja siostrzenica, a może, a, a, a namalowałaby mi też, ja bym tak, a ja mam tam moja sąsiadka, ta, ta, ona by po prostu aż wyschła ze skóry, jak ja bym miała coś takiego, jak ona by tam zobaczyła, jakby przyszła do mnie po, po coś tam, po prostu i od razu łańcuch się uruchamia. Na tej, na tej zasadzie to działa. My musimy, to są najlepsze sposoby na, na yy, tylko całe sedno w tym tkwi, że po prostu musi się obraz podobać tej osobie, która go, ona musi w nim widzieć ten walor, musi widzieć, widzieć w niej war, w tym obrazie wartość jakąś yy, naddaną, wartość dodaną, wartość, która jest ponad yy, tym, yy, a, a to jest bardzo trudny i śliski, <laughs> grząski grunt, bo, bo my tutaj yy, operujemy To nie jest artykuł pierwszej potrzeby obraz, tak? Na, na, yy, czy tam jakiś rysunek, czy cokolwiek, yy, w, w czym nasza, nasze umiejętności doskonalimy, tak? No i o to właśnie chodzi, żeby po prostu się podobał. Ja mam, będę wam tutaj sypał przykładami, bo na przykład mm, i, i nie możesz też obawiać się tego, że y, dopiero zaczynasz i no przykład kwiatów jest prosty, no, to jest chyba najprostszy z, z przykładów, no bo nawet jakbyś tam, nie wiem jak uchwycił, uchwyciła te, te niuanse, to tam można na przykład storczyka to namalować, choćby on tam miał jeden płatek większy od drugiego i bardziej fioletowy niż biały, no to on będzie storczykiem, tak? Ale jak już jest, chodzi o portret, czy tam jakieś kopię obrazu na przykład, oczywiście nie rzucajcie się od razu na kopię, ale, ale to też nie jest nie, niemożliwe, tak? Jeżeli ja teraz mam takiego klienta, yy, który na przykład, po prostu musimy, jeżeli chcemy na przykład, jak się trafia do dobrych klientów, do takich osób, które, które mają kasę, po prostu, które, które mogą od nas, ob, ob, na, od nas obraz zamówić czy kupić. Musimy ich czymś zainteresować, czy ten obraz jakieś walory ma poza tym, yy, oczywiście my cały, będziemy całe życie poszukiwać tych walorów yy, i w czym będziemy dobrzy i czy my będziemy dobrymi kopistami, czy będziemy, yy, do, dorobimy się takiego sposobu w traktowaniu tego tworzywa malarskiego, żeby to było nasze i unikatowe, na to przyjdzie czas. Natomiast jeżeli na przykład yy, znajdziesz klienta, który, nie wiem, on lubi malarstwo batalistyczne. Batalistyczne to jest mało powiedziane, bo on lubi na przykład okres kościuszkowski tam w, w historii i na przykład właśnie Kościuszkę i tam te legiony jakieś tam w ogóle. To, to teraz musisz mu zaproponować, że na, po, w rozmowie, no wiadomo, trzeba do niego dotrzeć, do takiego klienta, ale na przykład wiesz, że jakoś w jakiś sposób do, do, takiego, do takiej osoby dotarłaś, czy to będzie, mm, już w ogóle nie, nie mówię o tym, żeby to był jakiś yy, człowiek z listy stu najbogatszych Polaków, tam yy, innych, niekoniecznie Polaków, no ale ktoś bardzo, bardzo zamożny, ale po prostu ktoś, kto, kogo to jest właśnie pasją, to kogo jest to jakimś hobby i on ma na przykład sobie marzy na przykład, żeby mieć Kościuszkę na koniu, tam taki, taką kopię na przykład yy, Kosaka, tak? No i teraz ty dopiero zaczynasz malowanie obrazu i teraz, kurczę, no ile ja bym kasy zarobiła, czy zarobił, żebym jak takiego Kościuszkę na koniu namalował. Nie możesz od tego od razu tak podchodzić, że teraz tak, ja dopiero zaczynam malować, to ja tego nie namaluję. Nie! Tylko zastanów się, poszukaj, napisz do mnie, zadzwoń do mnie, po, spotkamy się na Skype'ie, porozmawiajmy o tym. Czy ty jesteś w stanie, ja, czy ja jestem ci w stanie, czy ty, czy ty mentalnie jesteś do tego gotowy, czy gotowa. Czy ty po prostu yy, znalazłabyś sposób, czy znalazłbyś sposób na to, jak taki, jaką, po, zwróć, zróbmy taki, taką hipotetyczną sytuację, stwórzmy, że na przykład ktoś przychodzi do ciebie, yy, słyszał o tobie gdzieś od znajomego, od tam koleżanki, kolegi, że tam ty malujesz obrazy, tak? I Już teraz pomijajmy ten, ten argument, czy y, fakt, że czy jesteś dobra, czy dobry, czy, no ale ktoś cię polecił, że mogłabyś się pokusić do ten, no, no taka osoba by chciała, no, nawet jeżeli, jeżeli by ci zaufała, znaczy to są różne sposoby na to, na takiego klienta, żeby to y, zrobić, ale na przykład jak, w ten sposób, jak, jak z ciocię potraktowałaś, czy potraktowałeś, że na przykład powiesz mu, słuchaj, wiem, że pan w tym okresie kościuszkowskim, chce pan taki obraz Kościuszka na koniu, Kościuszka na koniu, yy, forma dwa na metr, dwa metry na półtorej, ale ja może nie, na, nie maluję, nie namaluję od razu panu takiej, takiego obrazu, ale bym namalowała, czy namalował mm, troszeczkę mniejszy, tak na próbę, żeby pan stwierdził, czy pani, czy pani byłaby zainteresowana. Gdybym to był obraz, to okej, dobra. Jak już masz to, to zapewnienie, że ten człowiek będzie zainteresowany tym i ten, i że ten obraz od ciebie kupi, to teraz spróbuj poszukać sposobów, metod, jak taki obraz namalować, tak? Nie mów od razu, że sobie tego nie poradzisz z takim namalowaniem takiej kopii, tylko spróbuj, zadzwoń do mnie, skontaktuj się ze mną, ja ci, ja ci poradzę. Sposób pierwszy to jest taki, tam bierzesz, wydrukujesz sobie tam na formacie taki, w proporcjach tu, zrobisz takie kraty. Ja ci to wszystko pokażę, jak to się przenosi, na przykład obraz, taką kopię na ten. Później, żebyś tam nie spieprzyła, to ja ci wszystko to, albo druga metoda, tam wypożyczysz sobie rzutnik tam z firmy szkoleniowej tu na, na dwa dni i przenosisz tak i tak, bierzesz tam, maskujesz tu, to ja ci wszystko to, te szczegóły techniczne jak, to zostaw mnie, ja ci z tym pomogę. Czy na przykład yy, przysłowiowe kwiaty, może nie, nie, nie zaczynamy od razu od kopii. Babcia chce storczyki. Jak zrobić, żeby babcia była zachwycona, czy pani Kowalska, yy, która storczykami i tym, że obraz będzie rewelacyjny i wyglądał na babci czy tam cioci ścianie, i czy u pani Kowalskiej, i żeby to było... No to co robisz? No to najpierw, jak już pani Kowalska czy ciocia się zadeklarowały, że od ciebie taki obraz kupią, jeżeli będzie, yy, że będą to storczyki, no to, no to ty oglądasz sobie storczyki w necie, tam wygooglujesz, później yy, zastanowisz się, jak te storczyki, yy, jeżeli jeszcze nie masz takiej umiejętności, że na przykład patrzysz na obraz, nawet, nawet sobie wydrukujesz, tak? Na przykład format obrazu będzie trzydzieści na czterdzieści centymetrów yy, i teraz te storczyki będę tutaj na, na tym obrazie sobie planowała, jak, to, jak, jak je namalować. Jeżeli nie masz jeszcze takiej umiejętności, żeby jeden do jeden, najlepiej to sobie na przykład wydrukować. To powiedzmy, że taki, powiedzmy obrazek będzie mały, dwadzieścia jeden na trzydzieści, tak jak kartka papieru A cztery. To sobie wydrukuj w takiej skali dużej, na całej kartce sobie wydrukuj takie storczyki i później połóż obok tego podobrazia i sobie próbuj, albo nawet yy, na tej drugiej stronie Prze, przekalkuj to. Nie, nie, już tam nie przejmuj się tym, że mówiłem, żeby nie używać innych sposobów. Przekalkuj, narysuj kontury. Już jak będziesz miał kontury i po prostu tak krok po kroku, bo pomyśl sobie no później sposób, jak to przenieść, jak to później potraktować, jak już masz oryginał, czyli fotkę. Nie, nie polecam, tu też miałem powiedzieć o tym takim malowaniem, malowaniu. Nie będę teraz się skupiał w ogóle na, na tym, na tym, jak to poprze... Dobra, zostawmy to. Natomiast chodzi mi o sam mechanizm tej, tej sprzedaży. Musisz yy, w tym okresie początkowym, kiedy już zaczniesz po prostu te zamówienia do ciebie będą spływać, bo nie możesz się nastawiać też na to, że to też tak może być i tak, tak też istnieje, i tak to jest. Ja tak najbardziej takie zlecenia, najbardziej takie, yy, takich zamówień mam coraz więcej i powiem, że, że mam więcej teraz niż takich na przykład kopii yy, i z tego się bardzo cieszę i wy też będziecie się na pewno z tego cieszyli, jeżeli do takiego, do takiej sytuacji dojdzie. To znaczy, jeżeli na przykład ja moją ulubioną formą wypowiedzi takiej jeszcze z użyciem moich specyficznych takich technik malarskich, tam, czy tam tych pozłotniczych, tego metalu yy, oksydowanego, tam szlak metalu, tego, tej imitacji złota, tam postarzam, coś tam, bo różne tam yy, zabiegi robię, plus po prostu abstrakcja, to jest tam moim, moim takim atutem, tak? I ludziom się ceni. One jeszcze są te, te obrazy zarabiające, one tam mają swoją y, dynamikę, swoją tam energię, wibracje i tak dalej. Powstają zupełnie w oderwaniu od tego, tam, tak jak wam opowiadałem, o, o różnych tam aspektach tych, tego malowania. Teraz awatary duszy, które, które pokażę, które też mam rewelacyjne obrazki, które, znaczy, sorry, że za, za takie słowa, <laughs> bo tutaj przechwalania się, y, y, mówienia tak, tak yy, o swoich pracach. Natomiast o co chodzi, że takich zleceń wam życzę, tak? Jeżeli ktoś do będzie do was przychodził i powie abstrakcja, ale ja kocham abstrakcję, dwa metry na metr, płacę, ile to, ile tak będzie kosztowało? No ja mówię, no te dwa metry na metr, te trochę pracy, ten, to cztery i pół tysiąca, tak myśl, myślę. Nie no, dobra, wie pan co, cztery i pół nie dam, dam cztery. Okej, malujemy. Tego wam życzę. Takich strzałów wam życzę. Natomiast jeżeli do, na, tej, na tym etapie, który teraz robisz, no nie przyjdzie nikt do ciebie taki i powie, słyszałem o pani, że pani maluje abstrakcję świetnie. No tak. No to co? No to za ile? Hm. Cztery tysiące? Chyba jest zgłupiała? <laughs> A kiedy pani do mnie? O, to nie może tak, dlatego, wiecie, no, że po prostu wracając na ziemię, że tak powiem. Samo sedno sprzedaży to jest yy, klient, który kupuje od was, musi czuć, że, że kupił coś wartościowego i yy, był zadowolony i wy zadowoleni z tego, że yy, wasz produkt, wasze dziecko yy, za to dostałeś dobrą, dobrą cenę, dobrą kasę. Także w tym to jest cała, cała historia, całe, i tutaj można by było skończyć yy, rozważanie o sprzedaży obrazów. Teraz będę wam właśnie pokazywał i w każdym z yy, poszczególnych nagrań, oczywiście piszcie do mnie, do mnie, pytajcie, yy, co was szczególnie interesuje, ale na przykład Też zamierzam teraz, jak powstanie ten, ten mój portal społecznościowy, to, ta moja strona nowa i tak dalej, zamierzam też od, od was kupować te obrazy. Ja, ja będę też wam wybierał sobie z tych obrazów, które mi tam, na, na pewno już niektórych osób, które mi tu wysyłały, to po prostu ja muszę wam pomagać, żebyście was uruchomić, wam, wam, wam ten mięsień kreatywności i żebyście tam po prostu odnajdywali yy, tą pasję nie tylko w tym, że, że wiecie, dzisiaj będę, mam okres, kurczę, melancholijno-nastrojowy i będę malowała czernią, yy, szarości i biel tam będzie, ale w bardzo minimalnym stopniu i ewentualnie krwiste jakieś tam czerwienie będą się znajdowały, ale to tak tylko symbolicznie gdzieś tam uderzenie w tej, w tej abstrakcji takiej. Także nie, nie, to nie o to chodzi, żeby po prostu teraz poszaleć sobie i tam... Wy musicie... To jest bardzo trudne, bo to, to jest taki kompromis yy, każdego twórcy. Kiedyś właśnie, no, żaden, yy, nie jesteście pewnie, żadne z was, żadna, czy żaden z was nie jest otoczony jakimś mecenasem sztuki, który tam będzie na pniu wam zbierał. I życzę wam na przykład tego, żeby tam się znaleźć w takich, jak tam, jak to się nazywało ten, ta, ta, ta firma, no dobra, już nie, nieistotne, ale żeby po prostu ktoś tam się z wami powie, słuchaj, daję ci miesięcznie pięć tysięcy złotych i ty sobie tylko maluj, masz mi co miesiąc jeden obrazek, to dwa, tam, ale ten jak dwa to takie mniejsze, jak jeden to może taki jeden metr na siedemdziesiąt mi wystarczy i ten. I on tam, kto, który z was, czy która z was by nie chciała? Oczywiście co tam sobie zarobisz, namalujesz więcej, to też będzie twoje, ale ty musisz taką takie zobowiązanie. Każdy z nas by coś takiego. Także są takie sytuacje, że po prostu chcielibyśmy, żeby tak, no natomiast taki świat nie będzie na, na początku taki otwarty, chyba że już y, tu nasza wspólna kreatywność będzie na tyle wysoko, że ja będę mógł wam coś takiego zaproponować i tak dalej. Nie, nie, to jeszcze nie, nie na ten, nie ten etap, ale na przykład, jeżeli chcesz właśnie mm, znajdź sobie w, w tym, wśród swoich znajomych, już nie mówię teraz o takim przykładzie, tam ciocia, babcia, tamten, ale słyszałaś, na przykład wiem, że są osoby, które lubią na przykład, yy, albo na przykład, słuchajcie, kolega kupuje mieszkanie, czy koleżanka, yy, brat tam, ten, słuchaj, powiedz, yy, ja tak na próbę ci tam, wiesz, zrobię tam, po co masz wydawać tam w Castoramie czy w Ikei, kupić sobie wydruk, ja ci coś namaluję, chcesz? Jak ci się spodoba, to mi tam, nie musisz mi od razu, też nie musicie, yy, wiadomo, że na początku nie będziecie yy, stawiać takich yy, wymagań i tam warunków, że po prostu musisz mi tutaj zapłacić kupę kasy, nie? To po prostu musi być, musi być, wynikać, tak jak powiedziałem, yy, z przekonania waszego, yy, tego, tej osoby kupującej, że, że kupuje wartościową rzecz. A żeby, i teraz musicie tak, takie sposoby i takie metody znaleźć na w tym malowaniu tego obrazu, yy, który będzie atrakcyjny. Powiem wam jeden przykład, kurczę, teraz ostatni.
Facet się napalił, jest, są takie obrazy tak zwanego Żyda, one też przynoszą pomyślność. Ludzie, jest takie obiego, obiegowe przekonanie, że, że takie są obrazy, w necie możecie sobie wpisać Żyd liczący pieniądze, to tam znajdziecie ileś tam tych różnych wizerunków takiego Żyda. Jeszcze tam są takie przekonania, że jak musi taki Żyd wisieć, taki obrazek tego Żyda liczącego pieniądze w przedpokoju, w holu w domu, na lewej ścianie i on tam przyniesie wam dobrobyt, do, wiecie, kasę i w ogóle. I teraz znalazłem takiego człowieka, który <laughs> chce tych Żydów. Zrobiłem mu tam, przygotowałem, pokazałem mu fotki jakieś tam, znalazłem, wysłałem mu fotki takich, takich, takie, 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 takie. To on by chciał każdego tam po jednym. I okazało się, że tam dwanaście obrazów i tak dalej, trzeba teraz poprzenosić te, te w własny sposób zinterpretować, tam zrobić takie kopie podobne, coś tam, ale takich, takich szukajcie tych sposobów. Czy ktoś tam mówi, musicie znaleźć w tym, w komuś się tam dziecko urodziło, albo tam, nie wiem, to jest trudny temat dzieci małe, ale na przykład, no nie wiem, ktoś ma urodziny. Nawet ja w taki sposób kiedyś znalazłem z waszych obrazków, na przykład masz fajny obraz, to już mówię teraz o takich innym, znowu z kolejnym sposobem, sposobie, hmm, kurczę, muszę kończyć, w następnym nagraniu o tym opowiem, ale postarajcie się zrobić tak yy, i pisać do mnie yy, z pytaniami, jak, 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 jak właśnie to wykonać taki obraz, który, na którego mielibyście zamówienie, na które tylko nie wiecie, jak to zrobić. Ja wam poradzę, nie martwcie się o to jak, tylko znajdźcie kogoś, kto taki obraz będzie chciał od was kupić, zamówić i tak dalej. Pozdrawiam was, to byłem ja, Adam Razik. Mam nadzieję, że nie byłem